Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Hutnika Kraków. Mecz z Legią Warszawa to kolejne spotkanie w ligowej Ekstraklasie, które nas czeka w tym sezonie. Jak widzicie, mamy mecz pucharowy u siebie za niedługo. Jeszcze musimy chwilę na niego poczekać. Pierw spotkanie z Legią, Widzewem, Kielcami, Śląskiem i dopiero mecz pucharowy. Dobrze, zobaczmy w takim razie jeszcze szybko, rzućmy okiem na właśnie puchary. Faza playoff. Dobrze, eliminacje. Dobrze i liga, konferencja. Pogoń Szczecin gra tak samo z nami. Zobaczymy, jaki skład mamy przygotowany. Jak pamiętam, w ostatnim meczu sobie wszystkich tych zawodników ustawiliśmy. Bonet na szpicy, Brandstatter, Lok z przodu, Wolski, Miechówka. Dobra, zagramy w ten sposób. Rakel, Dziuba. Może Dziubę uda nam się tutaj wrzucić gdzieś, ale na ten moment nie ma gdzie. Dobrze, damy Caruso z przodu, Dziubę jak coś z boku. No jest sporo tych piłkarzy na ten moment, więc tutaj wszystko musi się dziać i te transfery, które mamy podjąć, muszą być podejmowane z głową, więc jakoby zobaczymy, okienko transferowe kończy się za 4-5 spotkań. Mamy jeszcze czas, by kogoś wysupłać i wzmocnimy jeszcze ten zespół, aczkolwiek nie wiem, czy pomimo tego, że Wróbel i Wolski zostali wystawieni na listę transferową, nie wiem, czy nie zostaną. Zobaczymy, jak to pójdzie do końca. Jeszcze podejmiemy tą decyzję. Mamy sporo spotkań, nie wiem, czy uda się po prostu znaleźć odpowiednich graczy.
którzy wzmocnią te rowery. Kowarik. Bonet. 1-0. 1-0 Bonet. Ostatnio zawodził, ale znowu o sobie przypomina. Frączczak. Beojra. Korian. Kowarik. Kowarik. Bonet. Nie ma spalonego, jednak spalony. Chmiel. Bonet. Mógł puścić górą tą piłkę. Kowarik. Korian. Na środek do Urbańczyka. Urbańczyk już widzi Chmiela, który jest przy linii. Tam próba rozegrania z Docem. Nieudana.
Aj, sporo szczęścia piłkarze Hutnika mają dzisiaj. Legioniści atakują, próbują. Przejęcie kolejny raz piłki może się okazać problematyczne po spotkaniu. Dobra. Statystyki na korzyść Legii Warszawa, bardziej aktywni pod naszym polem karnym. Pomimo tego, że Bonet zapewnił nam prowadzenie w tym meczu, oby udało nam się ten mecz skończyć z wynikiem, który teraz jest na tablicy. Chmiel. Dobra. 53. minuta. Ajajajaj, Frączczak 1-1. Jest dobrze. Doc. Sporo miejsca. Chmiel. Dzisiaj przed urodzeniu.
73. minuta, będą zmiany. Wejdzie Bonet, wejdzie Lok, Caruso za Kikoriana, za Chmiela wejdzie Wolski, wejdzie Wróbel za Kowalika. Chyba tyle. Dziuba za Takaca? Udało się, dobra. Bonet, jeszcze ma piłkę Bonet na nodze, Bonet, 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 2-1. Przed samym zejściem z boiska zdobywa gola, który może uratować nas w tym spotkaniu. Bardzo dużo szczęścia dzisiaj piłkarze Hutnika. Wróbel. Lok. Lok. 3-1. Legia na kolanach. Wróbel. Caruso. Wróbel. Lok. Wolski, obrócił się Wolski. Będzie strzelał, próba Wolskiego, teraz jeszcze złapał piłkę Doc, Caruso, ma sporo miejsca, uderzy i szukają czwartej bramki piłkarze trenera Franka Kole. Dalekie wybicie w pole karne, przejmują legioniści, ale zbiera piłkę Dziuba, będzie strzelał. Niestety sędzia zakończył przedwcześnie spotkanie, ale gratulacje dla Hutnika, gratulacje za walkę do końca.
Statystyki troszkę poprawiły się po tym meczu, ale zobaczcie, co się dzieje tutaj. Bonet, Kowarik, Lok, Wolski, Chmiel, Caruso. Dobre oceny, taka widać słabszy mecz. Frączczak, bardzo dobre spotkanie, dużo szczęścia na tej bramce, dwie poprzeczki, jeden słupek, działo się cały czas.
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię. Dziękuję.
Mecz z Widzewem już za niedługo. O, kolejne odejście. Maciej Mas, 360, dobry ruch ze strony trenera Franka Kole. Mało występował, mało okazji dostał, kiedy występował, to rzeczywiście punktował dla Hutnika, ale tutaj myślę, że w rywalizacji z Brandstatterem, z Lokiem i z Bonetem, no nie miałby szansy na gry w zespole, więc dla niego dobrze się stało, że odszedł. Druga pozycja, 6 punktów, wygrana z Legią, dwie wygrane, no to jest początek sezonu, tu dopiero zaczynamy, ale dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za komentowanie i subskrybowanie. Trzymajcie się, cześć.